Cześć! Bez zbędnego przedłużania. Pierwsza rzecz, przez którą mało nie dostałem zawału, to napęd. Okazuje się, że PlayStation pięć to jedyna konsola, w której można umieścić płytę na odwrót i zostanie ona wciągnięta do środka. Po czym na ekranie pokazuje się stosowny komunikat. Nie można rozpoznać dysku. Upewnij się, że dysk nie jest uszkodzony lub zabrudzony i nie został włożony odwrotnie. Pamiętaj, dysk w napędzie umieszczamy zawsze lśniącą powierzchnią do zewnątrz. Kultura pracy napędu. Bardziej przypomina to jakiś generator albo, albo suszarkę. DualSense, a mianowicie problem dryfujących gałek analogowych i Tigerów. Linki macie w opisie, możecie sobie o tym problemie dokładnie przeczytać. Do życzenia pozostawia jakość gniazda H D M I oraz portów U S B. Cześć!